Rozdział dwudziesty czwarty. Konia z rzędem. Po powrocie od dziadków zastałam w domu kartkę od Anki, że chce się ze mną zobaczyć. Zadzwoniłam więc do niej z biura i umówiłyśmy się do kawiarni na nasze tradycyjne rozmowy o literaturze. Anka, zobaczywszy mnie, ucieszyła się, że tak wyładniałam od czasu ostatniego widzenia i powiedziała zjadliwie, że pewno szczęśliwa miłość wpłynęła na mój wygląd zewnętrzny. Gdy opowiedziałam jej, jak urodę swoją zawdzięczam głupiej książce i pieniądzom wyrzucanym przez okno, zaśmiewała się do łez. Jesteś strasznie zabawna, powiedziała. Wiesz, mam do ciebie prośbę. Chciałabym spotykać się z tobą co dwa tygodnie na pogawędki. Młodnieję w twoim towarzystwie. Raczej głupiejesz, odpowiedziałam, ale ostatni raz, gdy widziałyśmy się, nie zauważyłam, żebyś tak była spragniona mego towarzystwa. Anka spuściła oczy i zaczęła tak energicznie mieszać cukier w kawie, że o mało nie wymieszała wszystkiego na stolik. Mówmy o czym innym. O tym nieszczęsnym dla mnie wieczorze opowiem ci potem. Co teraz czytasz? Lalkę Prusa, więc moje wykłady o systemie czytania nie przydały się na nic. Jesteś w dalszym ciągu jak pies kręcący się za własnym ogonem, irytowała się Anka. Po starego diabła tracisz czas na czytanie lalki. Przecież znasz ją na pamięć. Znam, a czytam i będę czytała. I co mi zrobisz? Powiedziałam zaczepnie. Trzeba z żywymi naprzód iść, po życie sięgać nowe. Zaczęła deklamować Anka, ale przerwałam jej. Owszem, trzeba naprzód iść, ale nie lecieć jak pies z wywieszonym językiem, bo i tak nie dogonisz wszystkich książek, nie poznasz i nie przetrawisz wszystkiego. Widzę, że specjalizujemy się w psich porównaniach. Ty kręcisz się za swym ogonem, ja lecę z wywieszonym językiem. Wobec tego zamówmy sobie jeszcze trochę kości do ogryzania. Ty jak zawsze babki śmietankowe, a ja napoleonki. Słuchaj, Anko, zaczęłam pojednawczo. Nie wiem, czy cię przekonam, ale muszę ci wytłumaczyć to wszystko, co czuję, żebyś przestała się już raz na zawsze mnie czepiać. Dla mnie książki i osoby z książek są tak bliskie jak ludzie, a czasem, a nawet częściej bliższe niż ludzie. Przecież oszalałabym i zanudziła się, gdybym ciągle poznawała nowych i nowych ludzi. Znam Rzeckiego na pamięć, ale znam i ciebie na pamięć. Wiem, kiedy Rzecki co powie, ale też i wiem, jak ty zareagujesz na różne rzeczy. Wiem mniej więcej, co kiedy powiesz, wiem, jaka jesteś. Różnica jest tylko ta, że w życiu Rzeckiego nic się więcej dziać nie będzie, a w twoim mogą się przytrafić różne, ale tylko zewnętrzne wypadki. Więc się nie złość, bo to jest zupełnie logiczne, że jeśli chcę być w zakresie twojej osobowości, to się z tobą spotykam, a jeśli chcę pobyć w towarzystwie starego subiekta lub Cola, Brignona lub Wołodyjowskiego i Zagłoby, to biorę te książki, no i spędzam czas uroczo w ich towarzystwie. Nie wyrzekaj się starych przyjaciół dla nowych znajomości, Anko, zakończyłam żarliwie.
Trochę to tak, jakbyś miała rację, ale tylko trochę. W każdym razie przestanę ci dokuczać. I wiesz, jak wrócisz do domu i weźmiesz się do lalki, to pozdrów ode mnie bardzo serdecznie pana Rzeckiego i pana Ochockiego, a studentom powiedz, że wkrótce ich odwiedzę, śmiała się Anka. Nie omieszkam tego zrobić i wiem, że bardzo się ucieszą. Miły i pogodny nastrój wzajemnego poszanowania zamiłowań wrócił i mogłyśmy swobodnie gadać znów o stosach książek już przeczytanych i o piramidach książek, które przeczytamy. Na zakończenie miłego popołudnia Anka powiedziała: Chciałam cię jeszcze przeprosić za tamten wieczór w teatrze. Pamiętasz? Miałam wtedy bardzo przykre przeżycia i byłam okropna dla siebie i dla wszystkich naokoło. Nie mogłam się też zupełnie zdobyć na uprzejmość w stosunku do ciebie. A kiedy twój ślub? Bo obrączki jeszcze nie widzę na twoim palcu. Nigdy, odpowiedziałam ze złością. Właśnie tego wieczoru zerwałam z narzeczonym. Ale chyba nie przeze mnie. No pewno, że nie przez ciebie, odpowiedziałam, żegnając się z Anką. Konia z rzędem temu, kto powie mi przez kogo i dlaczego właśnie tego wieczoru stało się to, co się stało, rozmyślałam, wracając do domu.